Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Kłaniam, kłaniam się niziutko, <laughs> kochani, czekaliśmy na deszcz. No chmury jeszcze są, miały, miało padać właśnie teraz. Nie pada. No to, kochani, jedziemy z gimnastyką. Witam Was bardzo serdecznie wśród łutówek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa lata mają. Także łutóweczka to taka popularna, dobra wiśnia polska, polska. I zapraszam. Ewelinko, dzień dobry. O, Maria, też, też Ciebie witam bardzo serdecznie. Witaj, kochana. Anusia, dzień dobry. Ani to tak macham, Aniu, jak wyjrzysz przez okno, abyśmy tak te liście rozgar- rozgarnęli, <laughs> odgarnęli, <laughs> albo jak jesienią spadną, no to się zobaczymy. Także posłuchajcie, to też tak fajnie. Bardzo się cieszę i witam wszystkich naprawdę gorąco. No to jedziemy. Posłuchajcie. To, co mi się podoba najbardziej <laughs> i nie tylko mi, czyli pobudzanie naszej energii. Bo tak, powiem, dzień dobry, dobry wieczór, a może yy, no dobranoc to jest na koniec się mówi. Dobry wieczór, no to już powiedziałam, czyli w sumie są dwa w Polsce, nie? <laughs> Jest rano, dzień dobry, cały dzień, dzień dobry, a wieczorem jest dobry wieczór. Bo na przykład w Niemczech jest do dziesiątej, Guten Morgen, czyli dobre rano, nie? A później jest Guten Tag. No, Guten Abend, no to wieczorem, czyli trochę więcej. Dobra, jedziemy, posłuchajcie, nie dyskutujemy. Trzęsiawka. <laughs> Pobudzamy, pobudzamy układ limfatyczny. Widzicie, że założyłam bluzę. Mam nadzieję, że się rozgrzeje. <laughs> Nie jest zimna, lekki taki chłodnawy wiaterek wieje. Dobra, okej, hej, kochani, przechodzimy do ćwiczeń. I jedziemy tak. Najpierw się oklepujemy, jeśli chodzi o meridiany. No, jak nam podpowiadają, że fajnie, no to możemy się, posłuchajcie, oklepać, to nie jest problem, prawda? Aż dojdziemy też do tutaj do paszek. To jedna strona, oklepujemy. I ja myślę, że to ćwiczenie to przy zawrotach głowy, jak sobie siedzimy na kanapie, na fotelu, coś mi tu trzeszczy, chodzi <laughs> po sianie, <laughs> świeżo skoszonej trawie, która się zrobiła sianem. Dobrze, kochani, oklepujemy się dalej. I teraz paszka. Paszka, tak, posłuchajcie. Niech ten układ limfatyczny nasz działa. Niech się nic nie blokuje. Niech sobie wszystko pięknie przepływa. I jedziemy w tą rękę.
Także posłuchajcie, gdziekolwiek jesteście, jeżeli jesteście w domu, a jest piękna pogoda teraz, jaka by nie była pogoda, bo czym jest pogoda? Pogoda to jest stan atmosfery w danej chwili. No to u mnie w tej chwili jest niebo zachmurzone, no zachodu słońca to jeszcze półtorej godziny do zachodu słońca. Nie pada, a deszcz jest oczekiwany. I posłuchajcie, taka jest pogoda. Także jeżeli jesteście w domu, otwórzcie okna. Otwórzcie. Okej, kochani. Dobra, to przechodzimy do ćwiczeń. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli wymachy. Raz, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery i hop. Raz, dwa, trzy, cztery i hop. Raz, dwa, trzy, cztery i hop. No pies sąsiadów się odzywa. Trzy, cztery i hop. Raz, dwa, trzy, cztery i hop. Raz, dwa, trzy, cztery i hop. No jaka muzyka. <laughs> I hop. Raz, dwa, cztery i hop. Raz, trzy, cztery i hop. I jeszcze dziesięć sekund. Trzy, cztery i hop. I posłuchajcie, bardzo się cieszę, Ewelinko, że się o mnie troszczysz. Dziękuję wszystkim za troskę. Posłuchajcie, ale ja, dla mnie to, te ćwiczenia są relaksem. Po prostu, kochani, ja i ja i na sam, na samą myśl, że będę się gimnastykować wieczorem, to już się cieszę rano. O, dwa, trzy, cztery. Także, kochani, jeżeli bym była padnięta, zmęczona lub bym nie mogła nagrać, to mnie po prostu nie będzie, ale na pewno szybciutko na drugi dzień nadrobię. Ok, minutkę mamy z głowy, to jedziemy tak. Jak ja się śmieję, robimy wiatr. Żeby nasz tułów tutaj o, rozgrzać. O. Poszłam, posłuchajcie, dzisiaj do takiego tutaj sklepu, do pani Tereski i mówię tak: pani Teresko, potrzebuję fajne getry, potrzebuję fajną bluzkę. Ale do czego pani ta bluzka? Czy taką jakiś wyjściową? Nie, proszę pani, bo ja sobie nagrywam, mam taki kanał swój. Pani Tereska się oczywiście zainteresowała, jaki to kanał. I ja potrzebuję ładnie wyglądać. <laughs> I posłuchajcie, tak. I wybrałyśmy wspólnie, tak. A posłuchajcie, super jest taka osoba, która umie podpowiedzieć. Zna rozmiar, patrzy na człowieka, wie jaki rozmiar podać. O, posłuchajcie, wyje straż pożarna. A najlepiej posłuchajcie, bo ona codziennie tak wyje. Tak, no jednak susza jest. Okej, dobrze. To teraz staniemy sobie boczkiem. Ja może się rozpłaszczę.
Tylko przepnę mikrofon, bo ostatnio zapomniałam. Cieplej mi się zrobiło. Okej. I jedziemy. I wymachy nóg. Raz, dwa. Ale ładną, prawda? Pani mi Tereska wybrała bluzeczkę. <laughs> Raz, dwa. Raz, dwa. Raz. Ojej, <laughs> dwa. Posłuchajcie, ja mam tutaj dołek i mi niewygodnie. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Dzisiaj był niesamowity dzień na pranie. Słuchajcie, pięć prań zrobiłam. I wszystko wyschło łącznie z chodnikami. Tak było ciepło. Dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. I opowiem wam przykład. Nie wiem, czy ktoś pamięta. Było, posłuchajcie, były takie perfumy Antilope. Antilope. <laughs> I było takie marzenie, żeby mieć taką antylopę, takie perfumy. Takie perfuma, nie? Perfumy. I posłuchajcie, i był taki przyjaciel, który powiedział, spełnię twoje marzenie i kupił. Tylko mu się pomyliły zwierzęta i kupił gazelę. <laughs> To jest, posłuchajcie, to jest takie niesamowite. Zobaczcie, jak to, jak to tak czasem człowiek chce, może się nie dopyta. No ale prezent był prezentem, prawda? Okay, czekajcie, ja się zagadałam. Ćwiczymy dalej. Raz, dwa. Raz, dwa. I posłuchajcie, jest teraz taki temat, że jeszcze były kiedyś takie perfumy w Peweksie Soir de Paris. To ja pamiętam. I pamiętam, jak z moim tatą pojechaliśmy, posłuchajcie, do takiego Peweksu, bo była woda toaletowa i perfumy. Ja mówię, ta, no i tata powiedział, że mi kupi. No i ja sobie wybrałam Soir de Paris, wyboru dużego nie było. I on mówi, no to bierz perfumy, no już jak są lepsze, to lepsze. I wzięłam te perfumy w takim dużym opakowaniu. My wracamy, ja otwieram. Otwieram to pudełko, otwieram z folii, kartonik. A tam jest taka flaszeczka i taka, taka dość duży koreczek. A tata mój mówi, i to za tośmy dali tyle pieniędzy? <laughs> I posłuchajcie, to te perfumy to wtedy były, ola Boga, o jakie wspaniałe, w ogóle ojeju, ojeju. A z teraźniejszych, nie wiem, czy jest Soir de Paris. Posłuchajcie, jeżeli jest, to dajcie znać. Albo czy antylopy jeszcze można kupić, te perfumy takie jak kiedyś były. A moje ulubione to jest Chanel pięć. Ale to tak było, że jak za pierwszą pensję, posłuchajcie, jak poszłam w życiu pracować swoim osobistym i za pierwszą pensję kupiłam, no nie twierdzę, że za całą, ale one były naprawdę drogie, do dziś są drogie. I kupiłam sobie Chanel pięć, żeby mieć taką pamiątkę, że za pierwszą pensję zaszalałam. <laughs> Okej, posłuchajcie, robimy przysiady. O ja cię sunę. Raz, dwa, uff, trzy, uff. Reginko, dzień dobry. Cztery, pięć, uff, sześć, siedem, osiem. I tak posłuchajcie, nas dzisiaj na wspomnienia wzięło. Dziewięć, dziesięć. Uff. Może ktoś z was ma też taką, w sensie tak w pamięci takie, taką rzecz, którą tak marzył, dostał i takie to było cudowne. Raz, to dzielcie się, kochani, dzielcie się. Uff. O, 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 o. Dwa, trzy. Bogusiu, dzień dobry. O. Anusia, oczywiście. <laughs> Wszystkie Anusie witam. Bożenka, dzień dobry. Zosieńkę też witam. I Krystynkę witam. Julitkę i Julię. Okej, kochani. Jeszcze może parę skrętów. Te skręty to na mnie dobrze działają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wciągamy brzuch. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziesięć. I ostatnia dziesiątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Uff, kochani, schodzimy do parteru. Powiem wam, <laughs> że dzisiaj to, to tak nie bardzo widać, że są takie górki, dołki, ale jak się tak siądzie tu na ziemi, <laughs> to się nagle okazuje, że jest i dołek, i górka. Dobra, kochani, słuchajcie, pierwsze to, co robimy, to noga wyciągnięta, jedna prawa, lewa, prosto, prawa. Raz, dwa, przechodzi za kolano, łokieć. Ja się muszę tu usadowić. Łokieć odgina, a ja do tyłu. I raz, dwa, trzy, o. I ciągniemy.
Uff, dobra, zmiana nóg. Kolanko odginamy. A, uh, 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 uh. O, jak się ukułam. Udolo. Nawet wiem, co mnie ukuła. Jeżyna. Uh, uh, uh. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. O. Uff. Jeszcze wczoraj stały chaszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. O, tu ciągnę, ciągnę. Okej. Druga noga z powrotem. Łokieć. Raz, dwa. O. Dobra. I ostatni raz. Odginamy. Tu łokciem się blokujemy. I ręka do tyłu i głowa idzie za ręką. No dobra. No jak już sobie tak sobie fajnie siedzimy, to słuchajcie, to może się troszeczkę poodginamy. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery. I prosto. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 O, o jak się tu luzują ramiona. Raz, dwa, trzy, cztery. To nasze barki, nie? Tutaj. O, to są barki. Jeden z jednej strony i z drugiej. Raz, dwa, trzy, cztery. Uff. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 I posłuchajcie, bo taki przyjemny wiaterek wieje. Dobra, a teraz jedziemy. Jedziemy dzisiaj. No może dzisiaj pojedziemy gdzie? Do Lublina. Dobra, posłuchajcie, kochani, jedziemy do Lublina. O, lubię to ćwiczenie. I spokojnie. Jak ktoś potrzebuje, mamy rowerek i jedziemy do Lublina. Jak ktoś z Lublina, proszę dać znać, <laughs> jak dojedziemy. <laughs> I powie, ja z Lublina lub z okolicy. A może gdzieś tam Kazimierz, na bok skręcimy, Kazimierz Dolny. A może Nałęczów. A ja, posłuchajcie, bardzo lubiłam zawsze Nałęczów. Kazimierz Dolny jakoś tak do mnie nie przemawia. Ma swój urok, raz na parę lat odwiedzić. A Nałęczów to był taki czas, że ze dwa razy w ciągu roku jeździliśmy.
Takie urzeka mnie ten park z tymi wielkimi drzewami, taki ten starodrzew, tak w tym Nałęczowie. Park zdrojowy, o. O. No i dojechaliśmy. Uff, dwa głębsze wdechy. Posłuchajcie, takie były wczoraj komary. Nie dało się siedzieć. Po prostuśmy uciekli do domu. Ja już dres założyłam, skarpetki i buty, to jeszcze między gdzieś tam komar znalazł miejsce i mnie dziabnął. No, dobra. Raz. I bioderka do góry. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I jeszcze dziesiąteczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No dobra. Odwracamy się na brzuszek. Słuchajcie, o, łapiemy się za stopy i się wyciągamy. O, o, dwa, trzy. Raz. Ale pachnie to siano. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. A dzisiaj jeszcze taka trawa była. Raz, dwa, trzy. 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 O! Posłuchajcie. I z tej pozycji robimy kobrę. Raz, dwa, trzy. Także dzisiaj tylko ręce pracują. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Znaczy na rękach pracujemy, o tak, podnosimy się. Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Okej. A teraz robimy Słuchajcie. No więcej nie dam rady. Ale nic, nie poddajemy się, jedziemy dalej. Następnym razem zrobimy więcej. Czyli na boki. Raz, o, dwa, trzy, cztery. No jak trzeba, to się podeprę. O, to. <laughs> Wcale to nie jest takie proste. No, może dlatego, że mam tu dołek. O, o, udało się. O, fu, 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 fu. <coughs> No tutaj nie z tym dołkiem to mi nie idzie. To może dam sobie spokój, jak z dołkiem nie idzie. Okej. To siadamy. Posłuchajcie, nogi szeroko. I przyginamy się. Raz do jednej, raz do drugiej nogi. Raz, trzy, raz, raz. No i jeszcze ostatni raz. O, chyba jakieś tempo sobie narzuciłam. Sobie i nam wszystkim. Kochani, to jeszcze tylko nam została główka. I na dzisiaj kończymy. Mmm, jakie siupsiuncio, wariatuncio. Tych, co to wiecie, nie widać, a słychać.
Dobra, teraz w prawo. Patrzymy, co tam za nami. Za nami. Jak możemy tam dalej, to tak patrzymy. O. No zobaczymy, co z tym deszczem. Aż sama jestem ciekawa, posłuchajcie. A najlepsze jest to, że sprawdzaliśmy, posłuchajcie, od tygodnia, czyli tydzień już temu, no jaka to będzie ta pogoda u nas na urlopie. No i co kawałek był deszcz. Przywieźliśmy trochę deszczu ze sobą, bo za nami przyjechał. I na tym był koniec. A i wam powiem taką ciekawostkę z sadów. Taki gościu od sadu się wypowiadał, że ileś najwięcej zmarzło, taka fala poszła, że nawet do minus siedmiu była w Lubelskiem. Tam najwięcej sadów ucierpiało. Ale wyobraźcie sobie, że z tych sadów, co mróz złapał, trzydzieści procent odbiło. Czyli są te dodatkowe przyrosty. No zobaczcie, jak to ta przyroda jest ciekawa. I u nas tak, posłuchajcie, było z dębami. Tam, gdzie mieszkamy, byliśmy na spacerze i mówię, ty zobacz, liści nie ma, one są jakieś przemrożone. I te liście dąbkowe, no przemroził mróz, prawda? I wyobraźcie sobie, że byliśmy za jakieś dwa tygodnie w tym samym miejscu, gdzie te dęby rosną i były tylko, ja bym powiedziała tak, no może trzydzieści procent na całym drzewie, ale były przyrosty i były nowe listki dębowe. O. Także to taka ta natura jest niesamowita. I jak to mówią, że chociażbyś kijem wyganiał, to ona i tak wróci. No gdyby nie ta natura, posłuchajcie, to by nas na świecie nie było, nie? <laughs> I to jest ta natura. I luzujemy ramionka, kochani. Luzujemy, robimy sobie okręgi, takie do tyłu. O, żeby się rozluzować, żeby się wyspać, żeby odpocząć. O. No i minutkę, żebyśmy mieli. No ja pani Teresce dziękuję. Dziękuję wszystkim, że jesteście. Dziękuję, że mnie oglądacie. Dziękuję za komentarze. Dziękuję, że jesteście i cieszę się, że dzięki wam mogę ćwiczyć. Może powiem tak. Mogę i chcę, bo to jest najważniejsze. I chcę. To, że mogę, to jest jedno. A że chce mi się i się cieszę już od rana <laughs> na gimnastykę wspólną, to jest też super. I za to wam dziękuję. Dziękuję i życzę miłej nocy. Do jutra.
Arrivederci Roma. No to tak, no to Roma to Roma, ale taka ta piosenka, ta melodia to była fajna. Arrivederci Roma. No to arrivederci Roma. A może ktoś z Romy? Mm, z Rzymu? Mm, cius. Papa, cius, do jutra.